Też okazać, że Stany też robią istotne zmiany w zakresie takiej inżynierii społecznej, kto zarabia, czy u nich na miejscu, czy która warstwa społeczna. I widzicie Państwo, że na całym świecie mniej więcej podobne ruchy są. Przed chwilą mówiłem o gospodarce niemieckiej, która w zasadzie wygląda na stagnacyjną, ale tak naprawdę jest w głębokiej przebudowie i oczywiście obserwujemy z dużą uwagą, co tam się będzie działo, bo oczywiście chcielibyśmy z nimi wciąż kooperować, tylko musimy wiedzieć, jaki oni mają pomysł na siebie i co będą potrzebować za 2, 3, 5, 10 lat, bo my chętnie im to dostarczymy i też chcielibyśmy wiedzieć, co wtedy będziemy mogli fajnego od nich kupić, no ale to jest jeszcze oczywiście w trakcie. Znaczy te wszystkie opowieści o niemieckiej gospodarce, że tam już jest kłopot i to się wali, są mocno przedwczesne. To duża, zasobna gospodarka, bardzo wpływowa, nie martwmy się aż tak bardzo. Bardziej na spokojnie patrzmy, co oni wymyślą. Szanowni Państwo, jeżeli myślimy o tych dużych zmianach, to warto pamiętać o tym, że one przyniosą też sporo zmian nie tylko na takim poziomie światowym, ale też i na poziomie naszym biznesowym. Pierwsza, z których warto wymienić, no to oczywiście zmieni się ewidentnie struktura popytu takiego na bardzo różne rzeczy na świecie. No i jedno już nieśmiało zaznaczyłem, mniej będziemy sami sobie kupować, więcej będzie nam organizowało państwo, ściągnie więcej podatków i oczywiście część życia nam inaczej zamodeluje. I zauważcie Państwo, że to będzie wyraźnie większa zmiana niż ta spora, której doświadczyliśmy choćby w okolicach pandemii. Wtedy żeśmy dużo mówili o tym, że przestajemy latać, bardziej zaczynamy przystrajać domy, w których musimy spędzić więcej czasu. Bardziej dbamy o sprzęt elektroniczny, żeby można było z kimś przez okienko porozmawiać, bo nie bardzo można nie przez okienko, tak? Więc mieliśmy dużo tego typu dopasowań i oczywiście wtedy nam się wydawało, że nam się świat na głowę zwalił, ale może nas czekać coś więcej. Oczywiście, jeżeli będą zmiany w strumieniach popytu, to oczywiście też będą zmiany w strumieniach dostawców i to nie tylko dlatego, że to będą inne rzeczy, ale też i prawdopodobne jest to, że bardziej będziemy polegali na dostawcach nam bliższym i geograficznie, i być może ideowo, a być może też w najbliższych latach okaże się, że dostawy z niektórych krajów będą trudniejsze niż do tej pory. Będziemy to robili przy pomocy ceł albo po prostu zakazów, być może dzieląc się na jakieś bloki polityczne, które bardziej będą ze sobą konkurować. I oczywiście zauważcie Państwo, że to, co mówię i w zakresie popytu, i w zakresie podaży, to z jednej strony kłopot, ale z drugiej strony też sporo szans. No bo może się okazać, że znajdziemy sporo nowych okazji na nasze towary, na nasze usługi. Być może znajdziemy sporo ciekawych możliwości, no, jakiegoś przemodelowania swojej działalności. I to nie tylko będziemy obserwować te wszystkie rzeczy jako kłopot właśnie, że nam się dostawcy skończą albo że my nie bardzo będziemy mogli czegoś sprzedać, ale tak jak podkreślam, też to są szanse na to, że będziemy coś mogli utargować gdzie indziej z innym partnerem i to może być oczywiście dosyć ciekawe i dosyć ważne.
Szanowni Państwo, czy z takich rzeczy, które na co dzień obserwujemy w gospodarce, warto coś wskazać, co wygląda dobrze albo niedobrze? Jedna z rzeczy jest taka, no, jesteśmy na Śląsku, to jest oczywiście serce polskiego przemysłu i oczywiście w sposób naturalny wszyscy Państwo doskonale wiecie, że to jest główne koło zamachowe, do którego potem doczepia się reszta gospodarki. Wiadomo, jeżeli w przemyśle uda się coś wypracować, zatrudnić ludzi, oni dadzą popyt na usługi, na handel, no i gospodarka wtedy idzie do przodu, kwitnie. Więc popatrzmy, co się dzieje w przemyśle. My w ostatnich kilku latach mieliśmy taką dosyć ciekawą sekwencję. <clears throat> Popatrzmy na to, co się działo od czasów pandemicznych. My, jeżeli chodzi o działalność przemysłową, przeżyliśmy to całkiem dobrze. My w przeciwieństwie do wielu krajów zachodnich nie zamknęliśmy się. Byliśmy w zasadzie cały czas pod parą, żeby tylko zacząć produkować, kiedy już będzie można realizować kontrakty. I myśmy to zrobili skutecznie, w przeciwieństwie do wielu naszych partnerów. My praktycznie od czerwca 2020 roku mieliśmy już produkcję podobną do tej co rok wcześniej, a niektórzy nasi koledzy do takiego stanu to doszli w listopadzie albo nawet w lutym kolejnego roku. I doskonale Państwo pamiętacie, że dla nas wtedy był bardzo dobry okres 2 lat mniej więcej, kiedy nam bardzo szybko rosły zamówienia i bardzo szybko rosła produkcja. My w 23 i w 24 odczuwaliśmy korektę do takiego zwykłego poziomu. Państwo widzieli, że produkcji przemysłowej było znacznie mniej, niż by mogło być, niż byśmy chcieli. No ale jeżeli by to porównać tak naprawdę na bezwzględnych liczbach, ile się udało wyprodukować, i mówię tu bardziej nie o wartości produkcji, tylko o jej wycenie w takim ujęciu realnym po uwzględnieniu zmian w cenach, to my w tej chwili produkujemy mniej więcej 25% więcej niż przed pandemią, zatrudniając w przemyśle tak ze 3-4% ludzi mniej niż wtedy, więc widzicie Państwo, że wzrost w stosunku do tego pierwszego szoku, który przeżyliśmy niedawno, jest solidny. Jak go liczyć nawet na 6 lat i to jest 25 prawie do 30%, no to tego było 5-6% rocznie.